Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Gołąb Mirka w Norwegii. Dzisiaj mamy 26 marca, niedziela, piękna pogoda. Gołąbki wypuściłem troszkę, tylko 3 latają, bo ta para białych akurat zniosły jajka. 23, 3 dni temu zniosły jajka. Zostały mi te para samiec, samiczka, te białe to mają jajka i ta czarna, co przywiozłem, samiczka i biała jedna. 4 sztuki mi zostały, tylko gołąbków. Miałem jechać do Ricarda, ale się okazało, że nie będę jechał. Nie będę jechał z powodu tego, że jednak właściciel będzie sprzedawał te mieszkanie. Będzie te mieszkanie sprzedawał. Gołębie się boją bardzo, poszły tam. No i tutaj wypowiedzenie też dał na dole gościowi. I mi dał wypowiedzenie 3 miesiące na wypowiedzenie. No wiadomo, jak tam trochę dłużej się zejdzie, to też nic się nie stanie. Dlatego też nie będę przywoził gołębi, bo będę musiał, nie wiem, tą budę albo rozebrać i mniejszą taką zrobić z niej później, bo taka dosyć duża ona jest. Albo ją przewieźć, jak się uda, całą, oddzielić tylko wojlerę od tego i tylko tą jedną dużą budę zostawić, przewieźć ją jakąś, ewentualnie dorobić wojlerkę, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. No na razie szukam mieszkania, no i przymierzam się do kupna może też mieszkania, zobaczymy, jak to będzie. Może do kupna, bo jednak wynajęcie to widzicie, jak to jest, wynajmiesz, gość pomieszkasz 3 lata czy ile, gość powie, żeby się wyprowadzić i to tak wygląda, nie? No dlatego nie będę ściągał gołębi. Te co są, to są. Wiadomo, że jak tutaj się w Harstad przeprowadzę, to one nawet kawałek dalej, gdzieś tam w drugi koniec, to one też będą się oblatają, tak? Bo jak tutaj nic nie będzie, no to wrócą, mam nadzieję. Zobaczcie, śniegu nasypało bardzo dużo. Ostatnio tutaj mam na tarasie, zobaczcie, tunele porobione. Zaraz zmniejszę trochę, bo Zobaczcie tutaj, jaki tunel jest, tak jak mówiłem, tutaj całe zasypane. Tam jest 2 metry śniegu, jak nie lepiej, tunel zrobiony. Popatrzcie sobie na to, jak to wygląda tutaj. Śniegu na dachu też to jak runie, to będzie tragedia. Tu na balkonie też z metr śniegu. Tam mam tunel też zrobiony, zobaczcie, do gołębnika. Z metr śniegu co najmniej, jak nie lepiej. Tam jest tego śniegu. Także to tak tutaj wygląda, no. Pogoda jest teraz piękna. W nocy minus 11. Nie wiem, czy te jajka wysiedzą, czy nie. Te gołębie w tym mniejszym dobrze, że zniosły. On jest trochę ocieplony i z góry, i z dołu ocieplony, i z boku tam ocieplony. Także myślę, że jest trochę cieplej. Być może, że się uda. Być może, że się uda, że nie zmarzną te jajka, bo ma być po minus 11, minus 10, dzisiaj w nocy też tak było. Tutaj ta czarna ładnie już się oblatała. One się, te dwie samiczki, teraz znów razem sparowały. Ta czarna z tą jedną białą wolną, ale na razie mówię, nie będę, bo nie wiem, co będzie. Tutaj zanim przeniosę te gołębie, to też pójdziemy. Pokażę wam też na dole, jak to wygląda. Wszystko tak tutaj wygląda, panowie, zobaczcie. Śniegu jest tyle, co na wysokość moją. Tunele. Już nie ma tutaj, gdzie tego śniegu sypać. Tutaj troszkę tego, ale już nie ma gdzie tego śniegu sypać, bo tylko tunele są porobione, bo no nie topnieje. Trochę tego słońca, ale to jest wszystko mało. To jest wszystko mało. Tak to wygląda. Tutaj tunel wyrzeźbiony też. Śniegu nasypane, dach odśnieżyłem gołębie. Tutaj nie odśnieżam, bo to zaraz będzie ten. Tutaj szybkę odsłoniłem, bo pleksą była szybka. Tak to tutaj wygląda w gołębniczku. Kupiłem im takie te gniazdówki takie powkładałem, ale to chyba niepotrzebnie też. Zobaczymy później, może się przydadzą. Takie kupiłem, one są dosyć fajne, bo one mają takie tutaj w środku materiał jeszcze. Jakby zniosła jajko, żeby się nie stukło, nie tego. Jest przewiewne też trochę od spodu, także dobre te gniazda są.
A tutaj w tym drugim gołębniczku tam siana rzuciłem, bo zniosły na trocinach tylko te pierwsze jajko. Siana rzuciłem. Zaraz wam pokażę. I tutaj tam z tyłu, nie wiem, czy będzie widać, postaram wam się to pokazać, tak, bo ja tam nie sięgam, nie widzę. Pokażę wam tak, czy to widać, czy nie, nie wiem. Myślę, że widać. Tam siedzi samiczka i ona właśnie ma jajeczka tutaj. Tak tylko telefonem sięgnąłem, bo nie widzę. O, ona jest też bardzo fajna, bo ona jak się rękę włoży, to ona broni tych jajek, o, huczy, o, bije skrzydłem. To jest samiczka siedzi. O, broni jajeczek. Trochę posłały tamte, widzę, słomą. No zobaczymy, ten gołębniczek jest ocieplony trochę. Także myślę, że może się uda, że się wylęgną. No mróz jest duży, jakby nie patrzył, nie? Mróz jest duży, w nocy minus 11. To nie wiem, jak to będzie. No zobaczymy, na razie im nie wyrzucam. Nie wyrzucam. A tutaj wam powiem o tym jastrzębiu, bo to cały czas ten sam jastrząb bił. Cały czas ten sam jastrząb bił, bo jak ja gołębie wołałem i gwizdałem, to on po prostu tak się nauczył, że on słyszał i już czatował. Reagował na mój, tak się nauczył na mój gwizd i na wołanie gołębi, że on już czatował, on już wiedział, że gołębie są wypuszczone i czatował. I faktycznie żona mi powiedziała, bo ty go wołasz, gwiżdżesz i go wołasz. I faktycznie jednego dnia gołębi nie wypuszczałem i zagwizdałem, zawołałem. Po chwili patrzę, a ten jastrząb tutaj przyleciał na kratę. Tutaj siadł na kratę. Normalnie. I chciałem go, załatwiłem sobie wiatróweczkę, ale uciekł tam z tyłu za drzewa. No to wziąłem wiatróweczki, pociągnąłem mu raz tylko, piórka się posypały, poleciał i od tamtej pory, panowie, nie ma go. Nie pokazuje się w ogóle od tamtej pory. Od tamtej pory, także rzadko gołębie wypuszczam. Teraz cały tydzień siedziałem, w zeszłym tygodniu puszczałem, ale tak były wypłoszone znów. Niby tego jastrzębia, ale coś przeleci, coś się takie wypłoszył, że one boją się. Tylko coś zobaczą, od razu idą w górę. No nic, i tak pozbyłem się tego jastrzębia. Nie wiem, czy przeżył, czy nie. Podejrzewam, że przeżył, no tylko pewnie się wystraszył, bo jastrząb to nie jest głupi ptak. On jak raz go tak wypłoszy, bez strzelał do niego czy coś, raz się wypłoszy, to już więcej nie przyjdzie. Są mądre, mądre ptaki.
No i tak to wygląda, panowie, zobaczcie tutaj tego śniegu co niemiara. Zanim to stopnieje wszystko, to trochę trzeba czasu. Zaspy. Pogoda dzisiaj jest naprawdę piękna, niebo czyściutkie. Ostatnio, zobaczcie, jakie tam są hałdy. Też przy drodze tam zasypane po 4 metry tego śniegu. Tutaj też wszędzie. Popatrzcie, wszędzie po bokach hałdy tego śniegu. Tutaj na gołębnik to można wejść u mnie. Jakby weszedł tutaj kot czy coś, to by śmiało tam wskoczył bez niczego. Tak wysoko jest. No nie, chciałem wam się z tym podzielić. No na razie to nie będę nagrywał. Zobaczymy, jak to się wszystko tego, chyba że młode się wylęgną, to coś tego, bo tak szybko się jeszcze nie wyprowadzę pewnie. To trochę potrwa, zanim znajdę, zanim ten. Jak coś, to będę nagrywał. Także chciałem podziękować wszystkim subskrybentom, wszystkim tym, co komentują, co oglądają. Dziękuję bardzo. Tam chciałem pozdrowić też tych gołębiarzy, co na YouTubie wyświetlają, oglądam bardzo fajne filmiki, czy na rynku, czy na tym. Fajnie, że można chociaż pooglądać, że ktoś nagrywa, można pooglądać. Super sprawa, nie trzeba jechać, można popatrzeć sobie. Naprawdę fajnie. Tak jak w sobotę, w niedzielę nie mam co robić, to sobie siądę, pooglądam sobie trochę. Popatrzę. Całkiem przyjemnie. No nic, dziękuję bardzo jeszcze raz i do usłyszenia. No cóż, no takie jest życie, no zobaczymy dalej, co to będzie. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.